Dzisiaj w Swissmed Centrum Zdrowia rozmawiamy z dr Agatą Nowacką. Pani doktor, korekcja powiek, czy to tylko estetyka, czy też poprawia jakość życia?
Rzeczywiście w świadomości pacjentów funkcjonuje takie przeświadczenie, że jest to tylko i wyłącznie zabieg poprawiający wygląd oka. W rzeczywistości można powiedzieć, że u większości pacjentów te cele, ta motywacja do podjęcia takiego zabiegu jest związana właśnie z wyglądem oka. Natomiast jest też grupa pacjentów, u których plastyka powiek ma poprawić funkcję oka i jest związana z tym, że nadmiar skóry powiek może prowadzić do ograniczeń w polu widzenia, do uczucia ciężkości oka, do bólów głowy w związku z tym, że ten nadmiar skóry powiek powoduje nadczynność mięśnia czołowego, czyli unoszenie brwi i może to nawet prowadzić do migren.